Okej, kochani, ja już po zakupach musiałam przebrać bluzkę, bo się czymś ubrudziłam, także już nie będę Was tu straszyć po prostu. Tam w tle możecie słyszeć Pawła, bo on działa z anteną, demontuje od internetu. W tle słyszycie, może, możecie jeszcze usłyszeć zmywarkę, bo domaga się włączenia, ale mówię nie, nie włączam po prostu zanim was, do Was tutaj nie pogadam. Tam właśnie Paweł przechodził. Zaraz pewnie wejdzie do domu i narobi hałasu. Hałasu. Nie lubimy hałasu przy nagrywaniu. Mówiłam?
Cześć.
No, jest i Paweł, także działa. Ostatnio jak się zobaczył na filmiku, to się przeraził, jaki wielce był zmęczony.
Chory, niezmęczony.
Chory był. Jak to woli. Dobra, okej, nie przedłużam, zaczynamy co kupiłam. Yy, mówię, takie rzeczy, ale, ale, ale których, których po prostu zazwyczaj nie pokazuję, bo takie dorwałam fajne rzeczy. <laughs> Mam nadzieję. Dobra, wzięłam na spróbowanie taką kaszę wiejską w Dino, bo zakupy, mówię, są z Dino, z Lidla i z Biedronki. Wiejska gruba. Nie wiem, ja to otworzyłam. Szczerze mówiąc, ja różnicy nie widzę, zobaczcie. Nie wiem. Jeżeli Wy zauważyliście ją, mieliście po gotowaniu, że ona jest naprawdę jakaś, nie wiem, duża czy coś, to, to, to mi dajcie znać. No bo ogólnie ja z Pawłem lubię bardzo gulasz z kaszą, także zobaczymy, będziemy testować. Tutaj w Lidlu dorwałam taki ser owczy, rolada owcza w sumie, z pięciu sześćdziesięciu niecałych na dwa osiemdziesiąt. Z moją mamą lubimy, będziemy testować również. Tutaj też z pomarańczową metką następne, z musztardy. One były swego czasu bardzo modne. Były w Lidlu, w Dino i chyba gdzieś jeszcze. One były po dwa dziewiętnaście, tak, dwa dwadzieścia. Także teraz były przecenione na złoty dziewięć. Jedna jest z whisky, druga jest z miodem. Mówię, za tą cenę warto wypróbować. Za dwa coś to nie wiem, bo jak one będą niedobre, no to bałam się trochę, czy po prostu będziemy je jeść. Tutaj dorwałam w Lidlu, uwielbiam Lidla. Ja po prostu zaczęłam chodzić do Lidla z tego względu właśnie na te pomarańczowe ceny metki. No i szukam przy okazji tego wszystkiego, co Ania pokazuje, jakoś nie mogę znaleźć. A podobno Lidl y, tu i tam miał mieć tą samą ofertę, ale nie wiem, może, może tak nie jest. Dorwałam za połowę ceny ten mega duży sos sojowy, ciemny.
On z ośmiu złotych bez grosza na cztery złote bez grosza był przeceniony, także wow, mega, bo ja tego bardzo dużo używam. Tutaj wzięłam w Biedronce Müller Milch zero cukru na spróbowanie. Mówię, on tragedii nie ma, bo w pięćdziesiąt kalorii ma na sto gram, czterysta dziewiętnaście gram jest, więc jak, tak jak u nas każdy popróbuje, bo pierwszy raz to mamy, także wiecie, kalorycznie tragedii to nie zrobi, ale o wiele mniej w ogóle kalorii ma niż ten zwykły Müller Milch. Tu wzięłam jeszcze w Lidlu takie czekoladki, słuchajcie, bo one są fajnie zapakowane i są teraz przecenione te Frutti di Mare na trzy złote, bodajże z ośmiu, bardzo mało tu jest, dlatego te trzy złote stwierdzam fakt, że to jest adekwatna cena dla tego, co jest w środku, ale tych ośmiu złotych bym raczej nie dała. A z tego względu, że ja też wysyłam, wiecie, przesyłki na Vinted i moja mama również teraz otworzyła ten butik. I tutaj też chce działać internetowo, działa prężnie, fajnie już to idzie powoli do przodu, ja to zawsze mówię, także się super rozkręca i zawsze mówię do mojej mamy, że to jest taki jako dodatek do przesyłek, jakiś tam herbatka, czekoladka, wiecie, żeby było każdemu miło. Ja takie lubię szczegóły i moja mama stwierdziła, że to jest bardzo świetny pomysł, także kupiłam takie czekoladki. Tutaj wzięłam w Biedronce fromage, ser brie. On był teraz przeceniony, Paweł się czai. On był przeceniony teraz, słuchajcie, chyba na cztery czy pięć złotych, dwieście gram, także to jest bardzo, bardzo dobra cena za dwieście gram tego serka. Zasłania mi światło, ale to dobrze, patrz, teraz widzisz się, na coś nadałeś, bo przynajmniej nie przyświetla tak z każdej strony. Następnie kupiliś, kupiłam, patrzcie, cukinię, no Paweł dokładnie kupił, bo go zgarnęłam po drodze.
Słucham? No właśnie.
E, tutaj cukinia,
Tak, po drodze. Cukinia.
cukinia i jeszcze cukinia raz, już Wam nie będę pokazywać.
No cukinia.
E, Tutaj papryka słodka X X L, one są teraz w Lidlu, te przyprawy X X L, także fajnie, bo, bo już jest tego więcej. Tutaj wzięłam coś, co ostatnio ja się przerzuciłam, na ten majonez wege. On jest bardzo tani, słuchajcie, trzy złote jakoś kosztuje. trzy, nie, trzy złote mi się wydaje, albo trzy pięćdziesiąt, dobra, no nie wiem.
trzy dwadzieścia, trzy pięćdziesiąt dwa.
trzy złote, ale jest pyszny i naprawdę smakiem nie odchodzi od winiary. To serio. I on nie ma jajek, no.
Potwierdzam. I potwierdzam.
Paweł potwierdza, bo naprawdę i nie ma jajek, bo on jest wegański. Także cud i nie ma takiego posmaku octowego, tak jak niektóre. I ma o wiele mniej kalorii. Dobra, następne wafle kukurydziane o smaku pizzy. To się też pytaliście, gdzie to można dostać i ogólnie, czy to jest dobre.
W Lidlu.
Jest przepyszne, no w Lidlu. I teraz jest promka, bo ze złoty osiemdziesiąt niecałych jest na złoty trzydzieści niecałe przecenione. Także jakaś oszczędność jest, możecie sobie popróbować. Ale teraz były w Lidlu właśnie nowości, a nie wzięłam, trochę się sfrajerowałam, bo myślałam, że jeszcze będą. Bo było o smaku sezama i czegoś jeszcze. Ale już nie ma, bo wykupione, także chyba były jeszcze lepsze. Nie wiem.
Sezamy były?
No.
Ja miałem serem teraz zadałeś mi.
No bo z serem, ale też serem, no serem są też bardzo dobre.
I z pizzą. Nie, powiem Ci, lepszy smak pizza. To ser taki
Pizza lepsza?
Paweł się przejadł po prostu.
Jak to woli.
No. Także masz teraz o, o smaku pizzy, bo to sobie te, te weźmiesz w pracę, do pracy. No, tu wzięłam takie coś, papryka. Nie wiem, też w wafelku widziane w Dino.
To Mikołaj wziął.
Nie wiem, czy to będzie dobre. Nie mam pojęcia. Ale czterysta siedem y, kalorii na sto gram. Ale zobaczymy. Oby były cienkie. Jak są cienkie, to jest ok dla chłopaków. Bo oni bardziej te cienkie wolą. Paweł to już obojętnie. Oby tylko smak był dobry. Bo on te lubi jumbo pomidorowe z, tam z ziołami czy coś takiego też.
No.
No, tutaj takie cebula, śmietanka. Cebula i kwaśna śmietana. Także zobaczymy, czternaście sztuk. To one chyba będą cienkie. Ale nie będę otwierać z tego względu, że no, nie zjemy tego zaraz, a to jednak są takie snaki, wiecie, jak jedziemy gdzieś.
Nie zjemy zaraz. No.
Pokazywałam sos sojowy, tak, nasza perełka dzisiejsza zakupy po prostu.
No, to no.
Kapusta pekińska, bo mama będzie robiła surówkę tą swoją na grilla, także będzie grill i będzie surówka. Poszeleścimy. Tutaj dorwałam bio jajka organiczne w Lidlu za trzy osiemdziesiąt, trzy siedemdziesiąt pięć. Dokładnie moja mama twierdzi, że jajka się nie psują tak szybko, więc ona nigdy stwierdza, że nie ma co patrzeć na datę. Ryż standardowo ten jest nasz no, ulubiony i on jest po prostu wystarczający, bo ja taką, taki woreczek jeden ryżu mam dla nas trzech, czyli ja i chłopaki, a jak na przykład jest Paweł już i dogotuje drugą paczkę, to już jest za, za dużo, nie Paweł?
Do pary.
Nieraz.
No, bo to już
No. Także, także warto się opłacać to kupywać. Tutaj mam świderki z Lubelli, bardzo dobre, Paweł je lubi do
makaronu z pesto.
no, do makaronu z pesto. <laughs> Już nie wiem, co mam gadać. E, marchewka do surówki, taka fajna z Lidla.
No nie było.
A jak pachnie?
No pachnie, ale to więcej chemii, no.
Fajnie. No, nie wiem, nie wiem, wiecie co, ale wszędzie jest, wszędzie jest chemia i tego już nie unikniemy.
To mi to wytrzyma.
Przyprawa do indyka z Prymata. Coś, słuchajcie, coś na co się przerzuciliśmy ostatnio, coś co już musi być, to jest sałata na kanapki. Kacper cały czas do szkoły, Paweł też na bułki do pracy, także rewelacja.
No.
U nas to y, must have. Mogliśmy sałatę posadzić w tym roku, w sumie byśmy mieli swoją. A może jeszcze posadzimy. E, makaron spaghetti, bo zapomniałam wziąć w Biedronce, to wzięłam wino w sumie. E, bo miałam wziąć w Biedronce, a potem jeszcze jechałam do Dino drugi raz, także...
Jak wziąłem ten cienki. Nie, normalny.
Nie, ten zwykły. No, ten zwykły. E, tutaj ostatnio e, po prostu coś, co chłopakom mega smakuje, czyli makaron ze szpinakiem. On ma mniej kalorii niż zwykły, ale Mikołaj to jest taki, wiecie, warzywny typ, e, czyli on szpinaku nie lubi, ale ten makaron bardzo mu smakuje.
Ale szpinaku nie.
I tak samo ten z Biedronki, ten z czerwonej soczewicy czy ciecierzycy, już nie pamiętam, mam go gdzieś tam z tyłu. To też Mikołaj go uwielbia, także gdzieś tu jest coś pogrzebane, bo mu bardzo smakuje. Tu wzięłam kurkumę jedną, robię sobie zapas i przyprawę do mielonego.
Standardowo.
Co jeszcze wzięłam? A, Słuchajcie, wzięłam sezam prażony w Lidlu. On był jakoś tani, dwa pięćdziesiąt, bo zapłaciłam dziesięć złotych za sezam zwykły, ale większa paczka w stokrotce, bo dodaję do ciasteczek owsianych i naprawdę wy, wychodzą, no, a ty, chcia, a ty dlatego lubisz te ciasteczka.
Za sto gram. Ile ma kalorii?
No.
Wiesz ile?
Paweł uwielbia ciastka No, Paweł uwielbia ciastka owsiane ze sklepu i mówi, dlaczego te nasze trochę się różnią.
sześćset kalorii w tym jest.
Smakują mu, ale się różnią. Więc ja przejrzałam skład, oprócz y, tony chemii, po prostu jest tam sezam. No i ja stwierdziłam, słuchajcie, że y, mu zrobię z sezamem teraz ciastka. Zobaczymy, czy będą smakować. Jedne zrobiłam na próbę dla, dla mnie i dla chłopaków dwanaście sztuk. Wyszły super, obłędnie, tylko zbyt mało chyba tego sezamu dałam. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej.
No, zero cukru dla mamy, no, nie kupiła już.
To będzie wszystko, wszyscy próbować. Dla nas kupiłam na wypróbowanie. Tu wzięłam pora do, do surówki jeszcze.
I pora.
Dla mojej mamy mama zrobi. Ogólnie wpadajcie do mamy na butik, bo otworzyła. Zobaczcie. Dajcie jej otuchy.
No właśnie idę montować właśnie krampon na tele, żeby miał lepszy zasięg.
No, antenę Paweł. Tak, antenę idzie Paweł montować, bo po prostu z internetem u mamy to jest tragedia. Tam gadam, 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 a wszyscy tylko piszą, że coś zacina albo jest słaby, słaby odbiór. Cebula siedmiolatka, bo malina nam tępi cebulę po prostu. Posadziliśmy tylko na okres zimowy koło cebuli malinę i po prostu ona cak wyłazi, że nam wywala cebulę.
I tak się nam rozrosła. Pokażemy na pewno.
No. Także kupiłam, będziemy dosiewać. Tutaj kupiłam, zobaczcie, takie przyprawy. E, nie wiem, czy to są te, co Ania mi z Kasią wysyłały.
To jest jak inna firma.
Aha, inna firma, no trudno. Ale sto gram za sześć złotych, słuchajcie.
Ale jak pachnie? Ale jak pachnie?
E, curry i tandoori masala kupiłam. Ja kocham te przyprawy, kocham tą kuchnię indyjską, chińską, to jest po prostu moje, moje i Pawła smaki, także lubimy.
Nożyczki?
E, tak.
Zobaczymy, jak pachnie.
Naprawdę, bo te przyprawy od Ani, Kasi, ta kurkuma nawet w ogóle tak pachniały, że bomba i rewelacja. No i słuchajcie, kupiłam cebulę czerwoną, bo cebula czerwona ostatnio musi być. Paweł tam szura. Mmm, ale też ładnie pachnie, słuchajcie, także w Lidlu cena sześć złotych. Polować, polować. Mam nadzieję, że opuszczą tą cenę trochę.
To jest curry, a to jest?
Tandoori masala.
Zobaczymy też. To też miałem coś co miałem, nie miałem chyba, wiesz?
Nie, ja miałam garam masala chyba z, z Allegro, ale też były naprawdę pyszne.
Od Kasi. Od Kasi też miałem.
Nie, od Kasi była kurkuma, curry zwykłe i, i dostaliśmy kmin, imbir, tak, bo jeszcze imbir mamy i kmin.
Tam perfekcyjny musiał być.
Zobaczymy, jak pachnie.
O, no.
Mm, a to też pięknie pachnie. Dobra, okej, kochani, my się będziemy z wami żegnać, czyli taki...
Ale czuć tą kolendrę.
Mhm.
Dobra, kochani, my się będziemy z Wami żegnać. Paweł się zachwyca, ale my kochamy przyprawy. Kochamy kuchnię, kochamy jeść.
Jak mężczyzna lubi kuchnię.
<laughs> No i słuchajcie, kończymy, żegnamy się z Wami, także dziękujemy, że byliście. Do zobaczenia następnym razem i widzimy się już po prostu, no, następnym razem przy okazji. Faj, mam nadzieję, że ogarnę to wszystko, wiecie, coraz częściej nagrywam, coraz więcej, mam nadzieję, że to będą coraz częściej filmiki, tak jak były do tej pory, bo po prostu pomagając mamie trochę, trochę się zapuściłam, ale wracam, wracam. Na, na te, no, powoli na te dobre tory.
Położy.
Także do zobaczenia. <laughs> Pa!
Pa.
A, no i kochani, zapomniałam Wam pokazać, że wzięłam sobie w Rossmannie żel przeciwsłoneczny i to ma wysoką ochronę trzydzieści procent za pięć złotych, także polujcie.
trzydzieści V?
No trzydzieści U V. Także jestem mega, bo po kwasie wiem, że powinna być pięćdziesiąt, ale pięćdziesiątki nie mogę u nas w Rossmannie dorwać żadnej, także będę jeszcze polować.
Recenzja, dobra.
<laughs> Paweł już spróbował. No, a Kacper po prostu wyrzuci, wyrzucił film z dostępnością właśnie kremów przeciwsłonecznych, tych U V pięćdziesiąt i muszę go obejrzeć. Także mam nadzieję, że coś z Rossmanna poleci z dobrym składem. Także dobra, teraz kończymy. <laughs> Do zobaczenia.